Witam Was, kochani, serdecznie. Nie wiem, czy w Polsce jest, czy nie ma, ale jest sklep na TikToku, taki jak AliExpress, czy coś w tym stylu, ale to jest na TikToku. I właśnie dostałam dwie paczki z TikToka, które zamówiłam <laughs> i muszę Wam pochwalić się. Pierwsze będzie troszeczkę śmieszne. Jest to głośnik, słuchawka. Przepraszam, ale no, rozśmiesza mnie wielkość, naprawdę duży. Było tam parę kolorków i powiem Wam szczerze, że w miarę dobrze gra. Tutaj możemy postawić sobie telefon. Podłącza się przez Bluetooth i możemy słuchać piosenek. I drugą rzeczą, którą dzisiaj otrzymałam, jeszcze jej nie odpakowałam, jest to kamerka 360, która chodzi za tobą, za każdym twoim ruchem. A więc zobaczmy, jak to wygląda. Co my tu mamy napisane? 360, kolor różowy, inteligentne skanowanie twarzy. Tył, patrz. Ok, i przejdźmy już do tej kamerki. Opa. Ok, czyli to się wkręca tutaj. I teraz jest bardzo ważne pytanie. Czy mój telefon Samsung Galaxy 10 Plus wejdzie, czy nie wejdzie? Oj, no, ja nie wiem, na jakie telefony to robią, no ale akurat Samsung nie wejdzie. Mam jeszcze iPhone'a 13, z którego teraz nagrywam, także dam wam znać, czy iPhone wszedł, czy nie. Podładuję i zrobię wam filmik. Także co myślicie o takich gadżetach?